Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Po długim czasie zabierania się do tego tematu w końcu mi się udało zmobilizować, znaleźć czas i przede wszystkim wolny salon, bo niestety nie mogłem tego zrobić na graberze. Zaczynam cykl materiałów, w którym będę Wam pokazywał gry na Atari 2600, które to gry mam pożyczone od Radka, Retrogamera. Pozdrawiam, Radziu, i jeszcze raz dziękuję za tą pożyczkę. Gierek jest bardzo dużo, tych kartridży jest grubo ponad 50, natomiast no, nie będę pokazywał tych gier każdej w osobnym materiale, bo to się mija z celem po prostu, bo część tytułów to są gry, które już ogrywałem, które już widzieliście, ale w wersji na Atari 65XE, więc tutaj zrobimy takie zbiorcze materiały, w których kilka gier naraz pokażę i sobie tam je porównamy z tą wersją bardziej taką dorosłą na Atari 65XE. Niektóre gierki, które mam od Radka, to są takie perełki naprawdę i wtedy będzie osobny materiał poświęcony danej grze, ale w większości będą to jakieś takie pakiety, nazwijmy to, tych gier. Nie wiem, ile tych materiałów docelowo wyjdzie. Myślę, że do 10 się zamkniemy. Będę starał się je wrzucać raz w tygodniu. No i dzisiaj zaczynamy od gier. Wybrałem 8, z których 6 już było na moim kanale na Atari 65XE, a dwa tytuły to też takie mega bardzo znane i popularne gry, których już nie będę nagrywał na Atarynce swojej, ale zobaczymy, jak wyglądały na Atari 2600, bo wszyscy wiedzą, jak wyglądają na Atari i na Commodore. Ok, zaczynamy. Zaczynamy od Jungle Hunt. Tutaj, żeby było jasne, ja nie będę mówił, że te gry są jakieś beznadziejne czy coś, bo nie o to chodzi w tym materiale, bo to jest pierwsza konsola, która trafiła do domów i ta grafika, która tutaj jest, i tak jest zarypista jak na tamten czas, w którym się konsola pojawiła, więc tutaj nie oceniam, że coś jest słabo wyglądające w porównaniu z Atari, tylko po prostu będę zwracał uwagę na te szczegóły, żeby, nie wiem, docenić ten postęp, który się dokonał z Atari 2600 na Atari 65XE i czy tam 800 XL. No jak widzicie w Jungle Hunt, jak pamiętacie mój filmik, no to tutaj jest diametralna różnica w grafice.
Na Atari 65XE ten dół, który tutaj był w tej dżungli, czy tutaj pod wodą, no to w dżungli były jakieś krzaczki na Atari, jakieś paprotki, ja to nazywałem. Tutaj pod wodą mieliśmy też jakieś takie, nie wiem, koralowce czy coś, a na Atari 2600, no wiadomo, z ograniczeń pamięciowych, bo te gierki, z tego co gdzieś wyczytałem, one miały po 4-8 kilobajtów, no to jest rzeźnia, jak w 4 kilobajty w ogóle taką grę zmieścić, więc i tak jest dobrze. No a że nie było tej pamięci dostępnej, no to są po prostu wielkie piksele tam w jednym czy w dwóch kolorach, ale grywalność jest bardzo zbliżona. Wiadomo, że też ten nasz bohater się różni, te krokodyle zupełnie inaczej wyglądają. Jest też na pewno kwestia, że ja to puszczałem na telewizorze 48 cali LCD, a jakbyśmy to na jakimś takim małym kineskopowym puszczali, to też będzie zupełnie inny efekt. Tak czy siak Jungle Hunt jest jak na tamten okres, kiedy się konsola pojawiła, kiedy te gierki trafiły do domów, kiedy już te automaty, które były w jakichś tam salonach, były mniej oblegane, ponieważ ludzie zaczynali kupować te domowe konsole, to i tak gra wygląda naprawdę świetnie. I wielki szacun, powtórzę to jeszcze raz, za te 4 czy 8 kilobajtów, w których to się upchało. Dla mnie to jest niewyobrażalne, jak coś takiego można zrobić. Bo ikonka teraz zajmuje więcej pojemności niż tutaj cała gra zajmowała. Grywalność na tych lianach jest bardzo podobna, pod wodą jest też podobna. Tutaj mi się strasznie źle grało. Przeskakiwanie przez te głazy. Nie wiem, nie potrafiłem tego przejść. Myślałem, że pokażę Wam przynajmniej, jak ta akcja z kotłem wygląda i ratowaniem tej dupeczki, ale mi się nie udało, a nie chciałem ileś tam razy pod rząd próbować. Także Jungle Hunt wygląda świetnie, świetnie zrobione, jak na Atari 2600, jak na te możliwości, które miała konsolka, rewelacja i giera na pewno była wtedy mega, mega hitem. Co jeszcze? Nic więcej. Przeskakujemy do następnej gierki, teraz Dig Dug. Gierka, którą uwielbiam na małym Atari i biłem w nią takie rekordy, że hej. Tutaj wygląda całkiem spoko. To, co tak mi się pierwsze rzuciło w oczy, to na Atari ta ziemia, w której się kopiemy, była takim jakby jednolitym kolorem. Tutaj jest poprzecinana tymi pasami. No wiadomo, rozdzielczość też jest dużo niższa. Te stworki też inaczej wyglądają. Całość jest taka bardziej kwadratowa. Na małym Atari te kwadraty, które są tutaj, były jakimiś tam wisienkami czy tam owocami, z tego co pamiętam, które zlatywały na nas, jak to podcięliśmy. Tutaj są po prostu kwadraciki. No, wynika to z braku dostępnej pamięci na jakieś lepsze grafiki i samej rozdzielczości. Natomiast grywalność jest mega zbliżona. Wiadomo, że wolę grać na 65XE, bo też przyjemniejsze dla oka jest, ale jak na tamten czas, jak ta gierka się pojawiła, na pewno też była mega hiciorem i grało się w to super.
Tytuł bardzo grywalny, myślę, że na obu platformach. Któregoś dnia sobie też spróbuję z dzieciakami w to zagrać. Zobaczymy, jak im pójdzie na Atari 2600. Co jeszcze? Z takich różnic, które tutaj widzę tak na pierwszy rzut oka, bo za długo w to nie grałem, to nie ma tych takich kwiatków na górze. Tam chyba takie kwiatki zbieraliśmy na komputerze. To były nasze życie chyba, które tam przybywało. Tutaj tego nie ma, jest pusto na górze. Same ten moment, jak stworki zmieniają się w takie duszki, które przenikają przez tą ziemię, to też tutaj jakoś tak dziwnie wygląda. Nie wiem, czy to nie jest kwestia telewizora, bo ten obraz jest taki chyba bardzo rozciągnięty do tej panoramy, a nie wpadłem na to, żeby w opcjach zrobić format 4:3, więc to też pewnie troszkę psuje efekt końcowy, ale to nie zmienia faktu, że gierka jest zacna i też jak na tą pojemność, którą zajmuje na tym kartridżu, no to wielki szacun dla twórców tej gry. Teraz Kangaroo, jedna z moich też ulubionych gierek arkadowych. I tutaj wygląda zdecydowanie gorzej niż na Atari. Aż mi było ciężko dłużej w to grać, bo wygląda mega słabo. Mega słabo wygląda, dziwnie się gra. Najbardziej mi przeszkadzała taka drobnostka, czyli ta kula, która na Atari 65XE była dosyć taka duża, wyskakiwała z tej lewej części ekranu i spadała na nas, jak trafiła, że byliśmy w tym samym pionie. Tutaj jest jakąś taką malutką kropeczką. Nie wiem, te małpki mi jakoś tak migają. Nawet brakuje mi też takiej drobnostki, która myślę byłaby do ogarnięcia w tej pojemności kartridża i dostępnej pamięci, a mianowicie tej pięści tego kangurka. Na komputerze to była taka duża piącha i robiło ten taki fajny efekt uderzenia. Tutaj jest to takie no, malusieńkie strasznie i nie wiem, no dziwnie mi się w to gra. I myślę też, że było tutaj do ogarnięcia troszkę więcej kolorów umieścić na planszy, bo tu jest bardzo skromnie. Taki Frogger, którego zobaczycie później, naprawdę miał dużo więcej kolorów i ten Jungle Hunt wcześniej, które przed chwilką było, no też wyglądało zdecydowanie lepiej. Tu jest strasznie biednie. Kangaroo wygląda biednie, co nie zmienia jednak faktu, że w tamtym czasie na pewno też gierka robiła jakiś tam wow i ostro się w nią zagrywali w domach. Ostro zagrywały się dzieciaki, ale z tych dzisiejszych gierek, które pokazuję, chyba najgorsza taka wersja. Znaczy, no to wiadomo, to jest pierwowzór, no to, ale najsłabiej to wygląda i totalnie mi nie przypadło do gustu.
Właśnie to, co teraz widzieliście, jest też problem ze sterowaniem, bo jakoś podchodzę do miejsca, w którym jeszcze nie powinienem spaść i chcę tym joystickiem ruszyć, żeby przeskoczyć, a kangurek już zlatywał w dół. Takie to troszkę to dla mnie było niezrozumiałe. No sama grafika też tych owoców, które tam się pojawiają, no też słaba, ale to wiadomo, z czego wynika. Ogólnie prezentuje się to cieniutko, cieniutko. Ja wiem, że miałem tak nie krytykować tej konsolki, no bo takie były czasy, ale ta gra mi się po prostu nie podoba. Kangaroo mi się nie podoba. Na komputerze było świetne, tutaj jest bardzo, bardzo przeciętne. Wiadomo, że były dużo gorsze gierki w tamtym okresie na tą konsolę, ale Kangaroo się nie wybija, tak jak Jungle Hunt czy inne, które za chwilę Wam pokażę. Tutaj jeszcze zobaczymy, jak mi poszło, czy przeskoczę na ten wyższy level w końcu, bo co chwilę spadałem. Te sterowanie też było kiepskie. Dobrze, że przynajmniej Superchargera sobie podpiąłem do grania, no bo tym joyem dziwnym, który mam razem z konsolką, to w ogóle się dramatycznie gra według mnie. Tym bardziej, że zacina mi w jednym kierunku i trzeba było mocno, mocno szarpać. No to patrzcie, jak te małpki migają. Nie, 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 to niefajne, niefajnie, niefajnie to wyszło. Ok, jeszcze tutaj wskoczę, pewnie zaraz zlecę. Albo mi małpka strąci, już nie pamiętam, bo to nagrywałem w nocy, a teraz osobno dodaję. Dobra. Przechodzimy do następnej gierki, też mega fajnej. Donkey Kong. Tutaj graficznie jest słabo, wiadomo dlaczego. Jest też bardzo porozciągana, ale to raczej wynika z telewizora, na którym grałem. Te głazy też bardziej mi przypominają jakieś toczącą się pizzę niż nie głazy właściwie. Tam były chyba beczki rzucane, prawda? Beczki. Taką toczącą się pizzę. I tutaj jedna rzecz mnie zdziwiła, co za chwilkę zobaczycie. Nie wiem, czy tak jest przez cały czas, ale zapętlały się cały czas te dwie plansze. Po przejściu tej znowu była ta pierwsza. Nie wiem, czy tak było w całej gierce i to było wszystko, co się mieściło na tym kartridżu, czy kilka razy trzeba było przejść pierwszą, drugą, pierwszą, drugą, pierwszą, drugą, żeby się pojawiła na przykład trzecia plansza. Nie wiem, nie miałem tyle czasu na granie, ale jak mi się tutaj w końcu udało ten drugi level zaliczyć, to znowu był pierwszy. A na przykład na Atari 65XE tam były kolejne jakieś etapiki.
Nie, ale następnym razem zdecydowanie muszę ustawić ekran na 4/3, bo wszystko jest bardzo rozciągnięte. Ten nasz bohater wygląda jak taki grubasek malutki biegający. To na pewno jest do poprawy przy następnym filmie. Aczkolwiek, tak jak mówiłem to już kilka razy w tym odcinku, gierka na pewno podobała się w tamtym czasie. O, widzicie, przeszedłem i znowu mamy pierwszy level. Nie wiem, jak to się tak długo ciągnie, ale no średnio mi się takie coś podoba, żebym się w dzisiejszych czasach zachęcił do dłuższego grania w tą gierkę. Dobra, przechodzimy dalej. Teraz Space Invaders. Gierka piękna, to jest jedna z pierwszych gier, która była grą na Mistrzostwach Stanów Zjednoczonych właśnie w grach wideo. Oglądałem na YouTubie materiał właśnie odnośnie tych mistrzostw. Wygrała tam jakaś babka wtedy. Wyniki, które tam oni osiągali, to były jakaś masakra. Ja jak grałem na 65XF to i trochę ćwiczyłem, ileś tam 10 minut poświęciłem, no to nie byłem w 1/50 tego wyniku, który był tam osiągnięty na tych mistrzostwach. Także to był jakiś kosmos w ogóle. Czym się gierka różni od tej na 65XE? No przede wszystkim tym, co się rzuca w oczy, nie mamy z lewej strony tego statku kosmicznego, z którego ci najeźdźcy się wynurzają i zaczynają nas atakować. Oni się po prostu od razu pojawiają i od razu zaczynają siekać. No i nie patrząc już na różnicę w grafice z oczywistych powodów, no to cała reszta jest bardzo zbliżona. Też im mniej tych najeźdźców już mamy na ekranie, tym szybciej się poruszają. Obniżają się tak jak na komputerze i jak już zostaje nam 1, 2 albo 3, to już naprawdę zapierdzielają tak na dole, że ciężko ogarnąć trafienie w ogóle w nich. Zaraz mi się to właśnie uda i zobaczycie, jak jest ogromne przyspieszenie. A teraz jeszcze obniżą jeszcze się bardziej i patrzcie, no to już jest... Nie ogar jestem straszny, żeby ich ściągnąć. O, i dostałem jeszcze. Dwa życia zostały, ale to już nie trafię w niego. Za trudne to jest. Także szacun dla tych ludzi, którzy wtedy brali udział w tych mistrzostwach w Stanach Zjednoczonych, bo to jest jakaś masakra. Okej, dalej.
Teraz Mrs. Pac-Man, czyli pani Pac-Manowa. Tego tytułu nie ogrywałem na swoim kanale. Grałem w tą gierkę oczywiście, no i na dużym Atari nie jest taka kwadratowa. No, ta grafika z racji większej ilości dostępnej pamięci jest taka bardziej urozmaicona. Zamiast kwadracików są kuleczki, te bonusiki, które wylatują w postaci jakichś wisienek, no też są ładniejsze, ale grywalność jest mega zbliżona. Stworki też podobne, ich miganie, to w jaki sposób się steruje, jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo podobnie. I jako mega hit z salonów arcade w tamtych czasach, no jest to bardzo udana konwersja i na pewno miliony dzieciaków się w to zagrywały, mając już tą konsolkę w domu. Ja też na Atari, na komputerze wolałem Mrs. Pac-Man niż tego oryginalnego Pac-Mana, bo ładniej się to prezentowało. Tam były takie subtelne różnice w tej grafice, poziomy jakieś takie lepsze mi się wydawały i też wolałem wersję żeńską Pac-Mana niż ten pierwowzór. Tutaj zjadamy kreseczki zamiast kropeczek, ale to są takie szczególiki. Wiadomo, kropeczkę jakby mieli zrobić, no to musiałaby się z kilku pikseli składać, krótszego, dłuższego, krótszego na przykład, a to każdy piksel to jest przy niskiej rozdzielczości problem, no bo wymaga więcej miejsca i może takie te levele nie byłyby takie zacieśnione, jeżeli chodzi o te korytarze. A tak przy kresce, która zajmuje jeden wiersz, no to dało się ogarnąć. Tak z ciekawości muszę właśnie doczytać, jaką rozdzielczość ma Atari 2600, ale to mi coś wygląda na 80, na nie wiem, na 40 w tych klimatach. No, sprawdzę sobie przy okazji. Ok, no nie ma co dalej grać. Tutaj sobie przerwiemy i skaczemy do następnej gry. Sea Quest, jedna z moich ulubionych gierek z Action Vision. Tutaj powiem Wam, wygląda mega, mega podobnie do wersji na komputer. No wiadomo, jest mniej szczegółowe ten statek, te rybki, ale jest bardzo podobna i to, co mnie zaskoczyło, nie wiem, może to jest złudzenie, ale wydawało mi się, jak to wczoraj odpaliłem i grałem, że dużo szybciej się porusza ta łódź podwodna. Jakoś tak bardziej dynamicznie się grało niż na komputerze, a to jest akurat na plus. Tytuł mega wciągający i na pewno rządził w domach wtedy. Ja w to grałem też z moimi dzieciakami i była mistrzowski czas takiej wspólnej rywalizacji i śmiechu. Gierka piękna i super na Atari 2600 wygląda. Jest kolorowo, nie no super, po prostu rewelacja. Tylko, tylko grać.
Był też taki moment, jak wczoraj grałem, że przez dłuższy czas nie wynurzały, nie pojawiali mi się nurkowie. Nie wiem, co się wtedy stało, ale no chyba z 2 minuty się nie pojawiali. Już myślałem, że jakiś bug w grze jest, ale wynurzyłem się na chwilę i zaczęli się pojawiać. Nie wiem, jak rośnie poziom trudności później, jeżeli tak samo jak na komputerze zrobione, czyli że wszystko rusza się szybciej i więcej wyłazi, no to przy tym tempie, które według mnie jest inne niż na Atari 65XE, to już musi być bardzo trudno. Gierka piękna i warto zagrać, jak się ma tą konsolkę. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze wysadzę ludków. Ok. Teraz Frogger. Totalny, totalny klasyk i też jedna z pierwszych gier, którą odpaliłem na moim komputerze. Tutaj wygląda, wiadomo, kanciasto i kwadratowo, ale bardzo fajnie. Dużo, dużo obiektów się rusza, jest płynnie, jest kolorowo, gra się bardzo przyjemnie. Na początku, zresztą to zobaczycie za chwilę na filmie, nie umiałem zajarzyć, czy ja mam tą żabką wskoczyć na to ciemne pole na górze, czy na to jasne. No i parę razy tam głupio zginąłem, ale gra się bardzo przyjemnie i w tą gierkę na pewno sobie zagram z moimi dzieciakami. Najpierw im pokażę tą na 2600, a później odpalimy na Atari 65XE i zobaczymy, jakie będą mieli wrażenia. Naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. Wiadomo, że te kłody, które na przykład pływają tam po wodzie, no nie są takie dokładne i piękne jak na komputerze, ale pamiętajcie cały czas o tym, co już kilka razy mówiłem, że tu było mega ograniczenie pamięciowe i nie szło zrobić lepszej grafy, bo po prostu brakłoby grafiki, brakłoby pamięci na sam kod gry, czy tam jakieś odgłosy, dźwięki, więc jest i tak rewelacyjnie dobrze. Gdzie jestem tą żabką, bo już się nie widzę. Aha, już jestem w tej górnej części. No trochę mi zajęło, zanim tam ogarnąłem, gdzie to wskoczyć, ale już może nie będę przedłużał tego gameplaya. No nic, kończymy. Tak wygląda te 8 gierek, które sobie na pierwszy rzut wybrałem. Za tydzień mam nadzieję następny odcinek z grami albo sportowymi, albo wyścigami. Jeszcze zobaczę, ale są też tam tytuły, które oczywiście są na komputerach, też nie obejdzie się bez porównań. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się.